Bolesław Leśmian, Dwoje ludzieńków. Często w duszy mi dzwoni pieśń wyłkana w żałobie o tych dwojgu ludzieńkach, co kochali się w sobie. Lecz w ogrodzie szept pierwszy miłosnego wyznania stał się dla nich przymusem do nagłego rozstania. Nie widzieli się długo z czyjejś woli i winy, a czas ciągle upływał, bezpowrotny, jedyny. A gdy zeszli się, dłonie wyciągając po kwiecie, zachorzeli tak bardzo, jak nikt dotąd na świecie. Pod jaworem dwa łóżka, pod jaworem dwa cienie, pod jaworem ostatnie beznadziejne spojrzenie. I pomarli oboje, bez pieszczoty, bez grzechu, bez łzy szczęścia na oczach, bez jednego uśmiechu. Ust ich czerwień zagasła w zimnym śmierci fiolecie i pobledli tak bardzo, jak nikt dotąd na świecie. Chcieli jeszcze się kochać poza własną mogiłą, ale miłość umarła, już miłości nie było. I poklękli spóźnieni u niedoli swej proga, by się modlić o wszystko, lecz nie było już Boga. Więc sił zresztą dotrwali aż do wiosny, do lata, by powrócić na ziemię, lecz nie było już świata. Dziękuję Państwu. Marta Cywińska.